Cześć, tu Adam i witam wszystkich fanów angielskiej Premier League. Przed nami naprawdę fascynująca kolejka, no i oczywiście wielkie derby Anglii, czyli starcie Manchester United na Old Trafford z Arsenalem. Zanim jednak do tego dojdzie, czas przypomnieć sobie, jak wygląda jedenasta kolejka. Zapraszam więc na ekspresowy skrót z tamtej właśnie serii gier. Jako pierwsze bierzemy sobie na tapetę spotkanie Manchester City z Middlesbrough. Ciekawie tutaj podopieczni Aitora Karanki się nam zaprezentowali. Wszystko oczywiście układało się po myśli Manchester City do minuty dziewięćdziesiątej, kiedy to Marten de Roon takim rzutem na taśmę wykonał ostatni cios Middlesbrough w tym spotkaniu, będący jednym z trzech w zasadzie, więc to naprawdę szczęśliwy zbieg okoliczności, że Middlesbrough udało się ten punkt zyskać, ale dzięki tej bramce Middlesbrough cenny jeden punkt z Etihad Stadium wywiozło. Wcześniej w czterdziestej trzeciej minucie Sergio Aguero dostawił tylko stopę do dośrodkowania z prawej strony, no i pięćdziesiąt parę tysięcy kibiców na Etihad Stadium mogło się cieszyć. Jednak było to nieco na wyrost, bo Pep Guardiola i jego ekipa nie skorzystali z ogromnej przewagi i zremisowali jeden do jednego. Tego samego dnia West Ham podejmował na Stadionie Olimpijskim Stoke. Na Stadionie Olimpijskim, o którym było w angielskiej prasie bardzo, ale to bardzo głośno, coraz więcej burd, coraz więcej starć kibicowskich. Kibice West Hamu po prostu nie radzą sobie chyba z ciążącą na ich klubie presją, no i w taki, a nie inny sposób wyżywają się w związku z porażkami bądź też remisami w ligowych potyczkach. Tym razem przyszło im zremisować z ekipą garncarzy, którzy na piętnaście minut przed końcem spotkania zdołali dzięki Jonathanowi Waltersowi i Bojanowi doprowadzić do wyrównania. Wcześniej bramkę drużyny gospodarzy strzelił Michail Antonio, ale oficjalnie została ona zapisana Glenowi Whelanowi, bowiem zmienił on tor lotu piłki, a nie było pewności, czy strzał Michaila Antonio poszybowałby w stronę światła bramki. Wspomniany już Bojan zniwelował jednak przewagę West Hamu, no i drużyna Slavena Bilicza po raz kolejny już w tym sezonie musiała zadowolić się tylko jednym punktem. W sobotę mieliśmy również bardzo ciekawe spotkanie na Vitality Stadium, które w zasadzie rozstrzygnęło się w minucie siedemdziesiątej czwartej, ale tło do tego czasu było naprawdę arcyciekawe. Mianowicie w jedenastej minucie na prowadzenie ekipy Wisienek wyprowadził nam Dan Gosling, ładnie tą akcję prowadzoną z prawej strony zamknął. Później Wiktor Anichebe w trzydziestej trzeciej minucie wyrównuje po potężnym strzale pod poprzeczkę. Przypomina o sobie wszystkim fanom Premier League były napastnik Evertonu, no i West Bromwich Albion. A następnie wydarzenie bez precedensu, mianowicie Sunderland traci swojego zawodnika w głupi sposób. Steven Pienaar pozbawia się udziału w tych zawodach. Sędzia Mike Dean chwilę się jeszcze waha, no ale później już nie ma wątpliwości, że reprezentanta Południowej Afryki trzeba po prostu odesłać do szatni. Ale osłabiony Sunderland wyciąga jeszcze ostatkami sił. Atak właśnie na piętnaście minut przed końcem spotkania. Powalony w polu karnym jest Wiktor Anichebe. Nie waha się Mike Dean, pokazuje na rzut karny A z jedenastu metrów nie myli się Jermaine Defoe, nie tylko w tym sezonie, ale w większości meczów w swojej karierze. Tak więc Sunderland wygrywa bardzo ważne spotkanie na Vitality Stadium. David Moyes z pierwszą wygraną. Podczas gdy ekipa z północy Anglii wygrała niespodziewanie na południu, Burnley podejmowało w północnych regionach ekipę Selhurst Park. Alan Pardew przyjeżdżał tutaj z dość słabą serią, tak więc liczył na przełamanie, ale okazało się, że Rudy Mourinho, Sean Dyche jest zbyt sprytny, no i po raz kolejny rzutem na taśmę wraz ze swoją drużyną wygrywa spotkanie w ostatnich sekundach. Wcześniej mieliśmy do czynienia z, na przykład z bramką Scotta Arfielda, tutaj Ashley Barnes, dawno nie widziany na listach strzelców Austriak, wpisuje nam się na listę strzelców i zapewnia swojej drużynie The Clarets trzy punkty. Jak to wcześniej wyglądało? Ano w drugiej minucie wynik otwiera sam Vokes, później po błędzie Crystal Palace do piłki dochodzi Johan Berg Gudmundsson, no i zaskakuje Steve'a Mandandę, co prawda błąd Francuza, byłego bramkarza Olympiku Marsylia w tej sytuacji, ale nie zmienia to faktu, że dwa do zera dla Burnley. Crystal Palace musi gonić wynik. Ostatecznie Orłom udaje się ten wynik dogonić. Najpierw w sześćdziesiątej minucie Conor Wickham dobija strzał w polu karnym, a później Christian Benteke z rzutu karnego nie myli się. No i mamy dwa do dwóch, ale tak jak już powiedziałem, rzut na taśmę, tym razem po stronie Burnley, wykonany w bardzo dobrym stylu. No i Ashley Barnes zapewnia ostatecznie trzy punkty do kieszeni. Turf Moor szaleje, dziewiętnaście tysięcy kibiców się cieszy, pomimo tego, że Burnley miał zdecydowanie mniejsze posiadanie piłki, to właśnie oni triumfują w tym spotkaniu. No i w sobotę mieliśmy jeszcze jedno spotkanie. W zasadzie nie będę się o nim dużo rozgadywał, po prostu jedno wielkie prasowanie. Każdy kibic Chelsea na pewno pozytywne wspomnienia ma z tym meczem. Everton tylko jeden strzał. Ja nie wiem, jak to się stało, ale drużyna Ronalda Koemana wyglądała paskudnie, co najmniej jak zespół z League Two. Tak więc nie był to na pewno dzień Evertonu, ale to są najbardziej dyplomatyczne słowa, jakie tutaj można zastosować. Chelsea po prostu przetrawiła, przemieliła drużynę z Goodison Park i nic dziwnego, że taki, a nie inny wynik mogło się skończyć nawet wyżej. Główną postacią oczywiście Eden Hazard, po raz kolejny Belg udowadnia, że jest w wyśmienitej formie. Pierwszą bramkę zdobywa również Marcos Alonso, jak zwykle trafia nam do siatki Diego Costa. No a na zakończenie tego wszystkiego bramkę do siatki w sześćdziesiątej piątej minucie zapakował nam Pedro. Później Chelsea się już zlitowała i więcej bramek nie zapakowała. Imponujące zwycięstwo i kolejne trzy punkty dla Antonio Conte. W niedzielę spotkanie Arsenalu z Tottenhamem przewodziło reszcie stawki. W ogóle mecz uważany był za spotkanie kolejki i w niektórych partiach nie zawiodło. Dlaczego w niektórych? Bo później po bramce dla Tottenhamu nieco nam widowisko oklapło. Nie chcę powiedzieć, że piłkarze prezentowali się jakoś wyraźniej, widocznie słabiej. Po prostu sytuacji podbramkowych było mniej. Wprowadzono nam na murawę Emirates Stadium po prostu szachownicę. Zanim jednak to nastąpiło, dwie bramki na przestrzeni dziesięciu minut. Kevin Wimmer samobuja zapakował jeszcze przed przerwą w minucie czterdziestej drugiej po dośrodkowaniu Mesuta Özila.
No a później w pięćdziesiątej pierwszej minucie, tuż po przerwie, Harry Kane wykorzystuje to, że faulowany był niesamowity w tym spotkaniu Moussa Dembele przez Laurenta Koscielnego, no i wyrównuje nam stan rywalizacji. Tak jak już powiedziałem, na Dembele trzeba zwrócić uwagę, bo w tym meczu po raz kolejny pokazał, że nie tylko technicznie, ale przede wszystkim fizycznie i taktycznie świetnie radzi sobie z spotkaniami na szczycie. Wynik koniec końców myślę, że sprawiedliwy. Arsenal nie zrobił wystarczająco dużo, żeby pokonać Tottenham. Tottenham zaś nie wydawał się mieć na tyle ambicji, żeby to spotkanie wygrać. Dlatego podział punktów na Emirates Stadium w derbowym klasyku. Nieco dalej na północ od Londynu Hull City podejmowało Kingston upon Hull na K C Stadium drużynę Southampton. Trochę musieli podopieczni Claude'a Puela przejechać, no ale na początku meczu wydawało się, że nie szkodzi im to zupełnie. Tym bardziej, że w szóstej minucie bramkę z rzutu karnego zdobywa Charlie Austin, no i ustawia nieco spotkanie świętym. Jednakże to, co stało się po przerwie, zdziwiło wszystkich i to tym bardziej, że przecież po kontuzji zmuszeni byli opuścić pole gry Will Keane i Abel Hernandez. W związku z tym Hull jeszcze w pierwszej połowie zostało dość mocno osłabione, ale jak się okazało, kluczowa zmiana, wprowadzenie Roberta Snodgrassa dało Tygrysom trzy punkty. Najpierw Szkot sam zdobywa bramkę, a później jest kluczową postacią przy trafieniu Michaela Dawsona. Jak widać na statystykach, posiadanie piłki i ilość stwarzanych sytuacji na korzyść drużyny świętych, no ale to Tygrysy zostawiają trzy punkty na własnym obiekcie. Leicester niespodziewanie, albo też spodziewanie, ja się tego akurat rezultatu spodziewałem, przegrywa z West Bromem, z bardzo solidnym i bardzo dobrze i konsekwentnie budowanym przez Tony'ego Pulisa West Bromem. Salomon Rondon, co prawda bramki nie strzelił, ale jest tutaj postacią główną do wyróżnienia w bloku ofensywnym drużyny The Baggies. Bramka numer jeden to trafienie Jamesa Morrisona w drugiej połowie, sześćdziesiąta piąta minuta, dziesięć minut później Islam Slimani trafia do siatki, no a później Matt Phillips rozstrzyga ostatecznie wynik tego spotkania, no i daje drugą bramkę The Baggies, zapewniając im tym samym trzy punkty. King Power Stadium chyba powoli przyzwyczaja się do tego sezonowych zawodów, no ale cóż, większość ekspertów przewidywała właśnie taki scenariusz. Tamten poprzedni sezon to był po prostu one season wonder, no i nikt się nie spodziewał, że Leicester będzie gdzieś pikował, ogrzewał pozycję numer jeden, dwa czy też trzy, tylko że gdzieś w okolicach dziesiątego miejsca będzie ekipa Ranieriego oscylowała. Jeżeli mowa o niedzieli, to należy zwrócić również uwagę na spotkanie na Liberty Stadium w Walii. Swansea podejmowała Manchester United. Jeden był lider, jeden był faworyt tego spotkania. Jest nim bowiem ekipa Manchester United. Jose Mourinho, jakkolwiek oczywiście krytykowany, to w tym spotkaniu chyba musiał wygrać z ekipą Boba Bradley'a, która nie prezentuje się jakoś fantastycznie. Po zmianie szkoleniowca, po tym odejściu Francesco Guidolina nie widać zmian na lepsze, nie widać progresu. Kibice później dali temu wyraz, kiedy no dość mocno wygwizdali drużynę jeszcze przy drugiej bramce Zlatana Ibrahimowicza, no ale po kolei, najpierw piętnasta minuta i fantastyczne, naprawdę niekonwencjonalne uderzenie Paula Pogby, takie strzały nawet na treningu czasami nie wychodzą regularnie, tak więc wielkie brawa dla byłego zawodnika Juventusu Turyn. Później dwudziesta pierwsza minuta i trzydziesta trzecia To podwójne uderzenie Zlatana Ibrahimowicza. Tutaj oczywiście kibice powoli odwracają się od swojej drużyny. Niektórzy nawet opuszczają w trzydziestej trzeciej minucie Liberty Stadium. Nie wiem, na ile to było wyjście po prostu na przerwę po hot doga, a na ile konkretne i już definitywne opuszczenie stadionu w walijskiej Swansea, ale coś jest zdecydowanie na rzeczy, bo, bo frekwencja na drugiej połowie wydawała się być nieco mniejsza. W sześćdziesiątej dziewiątej minucie bramka honorowa, bramka będąca pocieszeniem dla kibiców. Mike van der Hoorn pakuje piłkę do bramki, ale nie ma już to najmniejszego znaczenia. Dawid De Gea więcej bramek tutaj już nie wpuścił. No i dzięki temu Manchester United zdobywa bardzo cenne trzy punkty. No i ostatni mecz, który nas interesuje w kontekście kolejki numer jedenaście, to fantastyczny pogrom, no i dominacja ofensywna w każdym elemencie tej frazy drużyny Liverpoolu. Watford został po prostu potraktowany jak uczniak. Walter Mazzarri gdzieś tak w okolicach minuty sześćdziesiątej kręcił nie, z niedowierzaniem głową. Nawet po bramce Daryla Janmaata zbytnio się nie cieszył, no ale z czego tu się cieszyć, jeżeli przez godzinę gry traci się pięć bramek. Pierwsza bramka Sadio Mane, no i to jest perfekcyjny pokaz tego, jak dynamicznie i szybko potrafi się poruszać w ofensywie Liverpool. trzydziesta minuta Philippe Coutinho w takim hazardowym stylu, powoli staje się to również stylem Brazylijczyka, który zwykł zazwyczaj strzelać tam gdzieś po okienkach, tutaj zaś takim szczurem po ziemi. Pokonuje nam jeszcze Aurelio Gomesa, chwilę później Gomes schodzi i w jego miejsce z konieczności musiał wejść Costel Pantilimon. No ale zdecydowanie gorszy bilans miał Rumun, bo w czterdziestej trzeciej minucie po główce Emre Cana jest już trzy do zera, no a druga połowa i zero litości ze strony Liverpoolu. pięćdziesiąta siódma minuta i uderzenie Roberto Firmino, sześćdziesiąta kolejne Sadio Mane. Przedzielił nam jeszcze trafienia Liverpoolu wspomniany Daryl Janmaat w minucie siedemdziesiątej piątej, ma ten dryk i ma ten zaciek ofensywny, były obrońca Newcastle United. No a w doliczonym czasie gry drugiej połowy Georginio Wijnaldum zdobywa bramkę. Co ciekawe, nie jest to Daniel Sturridge, który miał przy okazji dwie poprzeczki, jest niesamowicie pechowy Sturridge, jeżeli chodzi o ten sezon w Liverpoolu. Jakoś nie do końca chce mu zaufać Jurgen Klopp, ma to związek oczywiście z fenomenalną dyspozycją Roberto Firmino, który cieszy się naprawdę bardzo dużymi pokładami Jurgena Kloppa. Widać, kogo faworyzuje, no ale być może Daniel Sturridge jeszcze będzie miał swoje pięć minut przed nowym rokiem. Jest to bardzo prawdopodobne, zwłaszcza że Jurgen Klopp wspominał coś w wywiadach o rotowaniu składem. Tak czy inaczej, fantastyczne spotkanie. No i naprawdę już bardzo dużo osób w Anglii zaczyna się zastanawiać, czy ten Liverpool Jurgena Kloppa to jest ekipa, która rzeczywiście może powalczyć o Mistrzostwo Anglii. W tej chwili są na pierwszym miejscu i to widać teraz w ligowej tabeli. Na drugim miejscu londyńska Chelsea, a później ex aequo Manchester City i Arsenal, którzy stracili punkty, a mogli przecież znajdować się na szczycie razem z Liverpoolem. Na dole tabeli nieco odżył nam Sunderland, no i zrównał się z walizką Swansea, Bob Bradley pod coraz większą presją, pomimo tego, że niedawno został zatrudniony. Jeżeli chodzi o jedenastkę kolejki, to myślę, że nie może być zaskoczeń. Trzech piłkarzy Liverpoolu, Lallana, Coutinho i Mane. Wszyscy trzej zagrali pierwsze skrzypce i naprawdę fantastyczne spotkanie.
Salomon Rondon na szpicy, pomimo tego, że bramki nie strzelił, główna postać West Bromu i naprawdę ten zawodnik jest podpięty do ciągłej ewolucji. Na lewym skrzydle Eden Hazard, fantastyczne spotkanie z Evertonem, dyrygent numer jeden. Moussa Dembele w środku, to myślę też nie może nikogo dziwić, fantastyczne derby z Arsenalem. Na prawej stronie Johan Berg Gudmundsson, świetne rajdy, świetna dynamika, formacja defensywna, trzech zawodników, którzy zaskoczyli bądź też spisali się bardzo solidnie. Michael Dawson i jego uderzenie, które dało al trzy punkty. Callum Chambers, fantastyczna postawa w spotkaniu z Manchester City. Alonso, nie dość, że bramka, to jeszcze kompletnie wykluczył nam jakiekolwiek działania Evertonu w ofensywie. No a na bramce oczywiście Jordan Pickford, który musiał sporo strzałów Bournemouth obronić, ale ostatecznie zakończyło się to wszystko sukcesem. No i dzięki również jego postawie Sunderland zdobywa pierwsze w tym sezonie trzy punkty. Na zakończenie oczywiście bramka kolejki, jest to uderzenie Paula Pogby. Jeżeli chodzi o przypomnienie jedenastej kolejki, to by było na tyle. Ja dziękuję serdecznie za oglądanie, życzę Wam miłego weekendu z Premier League, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!